Informacje o niezgodzie na swoją płeć doszły do mnie ze szkoły podstawowej. Uczennica w klasie piątej zaczęła sygnalizować takie obawy. I tak naprawdę te informacje na przestrzeni 2 lat znacznie się rozszerzyły, bo nie tylko w jednej szkole podstawowej to miało miejsce, ma miejsce, ale także w szkołach ponadpodstawowych. Dlatego też moja rada pedagogiczna doszła do wniosku, że nasza wiedza jest małą wiedzą, żeby dobrze radzić. Tutaj jest bardzo potrzebny komponent medyczny, dlatego też zaprosiliśmy do udziału pana profesora Lucjusza Jakubowskiego, pediatrę genetyka, panią Jolantę Hilczer-Słowikowską, która jest endokrynologiem, ale zajmującą się osobami dorosłymi. Będzie pani profesor Aneta Gawlik, która ma taki pododdział na uniwersytet w Katowicach dla dzieci, dla młodzieży, które są w trakcie diagnozy do ostatecznego podjęcia decyzji o zmianie płci. Mamy tutaj osobę, która przeszła całkowitą korektę płci. Mamy mamę, która jest w trakcie diagnozy wraz ze swoim dzieckiem do podjęcia diagnozy także, czy się zakwalifikuje to jej syn do zmiany płci. No i mamy pana seksuologa Damiana Wolaka, który będzie nam tak naprawdę przedstawiał swoje doświadczenia zawodowe w pracy z osobami, które są na określonym etapie. To zagadnienie ma rozwój mediów społecznościowych. Młodzież ma potrzebę zaistnienia. Wyczerpała już bardzo dużo różnych tematów zaistnienia i jest to kolejny temat, kolejny, nie, to jest kolejny, jakby powiedzieć, etap w zaistnieniu w grupie rówieśniczej. Bo już, proszę Państwa, moda, wygląd, agresja trochę się zużyły. No i teraz tak naprawdę manifestowanie niezgody na swoją płeć jest czymś nowym.
Jestem mamą dziecka, które poszukuje i jesteśmy w trakcie diagnozy w kierunku właśnie transpłciowości.
Jest pani mamą dziewczyny, która czuje się chłopakiem i kiedy ona sobie to uświadomiła, a kiedy pani to też dostrzegła?
Z takiej, powiedzmy, retrospekcji mojej dziecko sobie to uświadomiło w pełni, powiedzmy w klasie szóstej podstawówki. Wcześniej to było poszukiwanie tożsamości, kim jestem, co się ze mną dzieje. No a ja sobie to uświadomiłam dopiero dużo później, I zdałam sobie sprawę, że symptomy inności mojego dziecka były już w klasie trzeciej podstawówki, czyli powiedzmy te 9-10 lat.
Jakie były pani pierwsze myśli? Nie wiem, od razu pani pomyślała sobie, okej, trzeba dziecku pomóc, albo nie, nie zgadzam się z tym, to coś tu jest nie tak.
Zdecydowanie wypieranie, totalny bunt przez bardzo długi okres, że się z tym wewnętrznie nie zgadzam i dziecko na pewno wymyśla, to jest fanaberia, poszukuje siebie.
W swojej praktyce spotykam się z młodzieżą borykającą się z transpłciowością i w moim poczuciu wiedza kadry pedagogicznej jest dość mała. Też w 2015 roku zostały przeprowadzone w Polsce takie badania, które jednoznacznie wskazały na to, tam były chyba 4 szkoły brane pod uwagę i pytano się właśnie dyrektorów szkół, czy są jakieś takie szkolenia właśnie w tym obszarze i jasno wskazali, że nie mieli. Z tego też względu bardzo się cieszę, że mogę tutaj być i że jakoś mogę się podzielić swoją wiedzą, doświadczeniem oraz tym, czego takie osoby właściwie potrzebują.
Witam Was serdecznie na tej dzisiejszej konferencji. Chciałem podziękować za przygotowanie, za podjęcie rękawicy, żeby zorganizować właśnie te wydarzenie o takim charakterze, bym powiedział, naukowym właśnie w Kędzierzynie-Koźle. Chciałem również pogratulować tego, że poradnia, pani dyrektor podjęła tutaj tą rękawicę w obszarze tematu, który nie jest najłatwiejszy. Nie jest najłatwiejszy, bo tożsamość tutaj, poszukiwanie tej tożsamości, Państwo pracujący szczególnie z ludźmi młodymi, macie jakby tutaj największą wiedzę w tym obszarze i świadomość tego, jaki jest zakres problemu i pomocy, której trzeba czasami udzielić, a czasami również skierować te osoby, które tej pomocy potrzebują, do właściwych instytucji, które tej pomocy udzielą.